Jak ja przez 11 rund w Amonga nie byłem tym impostorem. Więc wiesz.
A ty nie porównuj Amonga do Fortnite'a, okej? Są dwie różne gry.
Ale to samo, ale mam jedno szczęście.
Ja jestem biegaczem. Halo?
Ja jestem snajperem. Ha!
A bo monety trzeba zbierać jeszcze. Jezus, gościu mnie trafił, ale nie zaliczył mi obrażeń. Boże, co to... Ale to jest stresujące. Monety trzeba zbierać. Chyba że punkty też są za to, że się wejdzie jak najwyżej, nie? Jezus, ale się rzucili! Na mnie.
Mikołaj nie żyje.
Czyżbyś nie żył?
No.
Wiesz no, life is brutal.
Ha, zapaliłem.
O, ej, za zbieranie monet są smoke.
Jakim cudem to nie trafiłem?
Kogoś trafiłem za 81, Peter.
Aha, czyli tylko ja jestem biegaczem, tak?
O, likwidujesz kolejnego.
Nie tutaj.
Jezu. Ludzie, których macie, którzy nie są idiotami.
O.
A co, jaki jest cel biegaczy? Dobiec do końca i tyle?
Mają zabić nas.
Tak.
Nie.
Aha.
Bo jak dobiegniesz do końca, to zbierasz, możesz latać.
Ła!
No i mnie zabili właśnie.
Ej, teraz się zastanawiam, czy mnie snajper zabił, czy...
Jak spadniesz na dół, też umierasz.
Ale nie, strzelił do mnie gościu z M-ki. To tylko biegacze mają M-ki. Oni chyba nie czają, o co chodzi w tym trybie, nie?
Możliwe.
Zdecydowanie.
Nie, po prostu ktoś z waszych przyleciał, zginął, zostawił MK tu. I...
No ale nie, bo jak my giniemy, to nie zostawia ten.
No to nie wiem, bo od nas gość miał jeden jetpacka.
No, to ktoś u was wbił się do nas. No i teraz runnerami, Peter.
No.
Kurde.
<laughs>
O!
Ciągnąłem wroga na siebie. Peter, to było zamierzone działanie.
Aha.
Ja osłaniam was własnym ciałem, biegnąc.
Max, masz nie farta, bo ja wiem, jakim ty grasz skinem.
Wiem. Ja też waliłem w ciebie. Widzę, jak nie walę. Jak nie mogą trafić.
Ja mam dopiero jednego fraga, co jest?
Najgorsze jest to, że ktoś rzucił smoka i ani ja nie wiem, gdzie biegnę,
<laughs> Ani oby, ale przynajmniej masz małe prawdopodobieństwo, że dostaniesz strzała.
ani oni. No kurde, typie głupi, Brutusie.
Chcielibyście. Kurde. Ale obiłem was, więc obiłem któregoś z was.
No nie trafił.
Ale któregoś z was obiłem. Ja nie wiem, kim coś nie celowałem w ciebie. Po prostu strzelałem na oślep, żeby tylko zabić. Ja strzelałem tak, żeby zabić, nie żeby zrobić któremuś z was krzywdę. No nie, no.
Zginąłem.
Nic został. Ale runnersi wygrali.
Ale obiłem snajpera.
Ja też. I to a nie Mikołaja. No zostali trzech snajperów zostało już tylko. O, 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 o.
Jest!
Ginę, Mikołaj.
Jest!
Ja po prostu miałem w drużynie debili, którzy sami siebie zastrzeliwywali.
Serio?
No przecież w poprzednią rundę to ja zginąłem nie przez snajpera, tylko przez ten.
No nie, od nas gościa.
Od nas.
No to kurde, mi jakoś nie dropiło żadnego z tych itemów.
Mikołaj, gdzie jesteś?
Któryś miał mega niefarta, strzelił mi krytyka i nie zabił.
To już wiem kto. O, to jesteś ty, cześć Mikołaj.
<laughs> Jezus.
Ajajaj.
Jezus, ale ja mam stresa. Wszyscy się na mnie fokusują.
Nie, to ty... No bo jesteś najpierwszy, więc co ty chcesz?
Tyle do kolejnej osłony. Ja widzę, ktoś stoi w rogu i we mnie celuje.
Hehehe.
Aj, kurde, w kostkę mnie
Hehehe.
Peter!
trafił. W kostkę mnie trafił.
Dobrze, Peter. Ale masz jeszcze jedno życie, Mikołaj, więc luz.
Jak to jedno życie?
No, jedno.
O, znowu ktoś od nas przyszedł.
Dopóki nie dostanę broni. Nie, to jest Brutus, który jest u mnie w drużynie.
Nie.
Nie, to Brutus ma jetpacka od nas dostał znowu.
No.
Brutus jest od nas.
Ej, to jest nie fair. I w ogóle dlaczego w Runnersach jest tylko dwóch?
Bo wszyscy powychodzili.
Ja też wychodzę, ja nie mam, to nie ma sensu w dwóch grać.
No patrz, ja będę biegł prosto.
Ja też biegnę prosto przed siebie, jakby nie ma się odpierdzielać.
Ja już nawet nie robię uników.
Ja tylko skaczę.
Ja w ogóle już nie skaczę.
Aha.
Ja mam wyrąbane.
No zabij swojego, dawaj koksie.
Ja już nie żyję.
Zaskoczyłeś?
Tak. Ja nie widzę sensu, no kurde, no.
To jeden mi nie trafi, szans.
Dwa na trzy. Jeden cię nie trafił, kiedy jest tylko jeden snajper.
No mówię, że jeden mi nie trafi. Nie trafi i nie trafił.
O, gość jeden.
Ja wychodzę, to nie ma sensu, jeszcze są dwie rundy, a ja mam tylko jednego gościa w teamie.
Chwila.
Jestem lampą, jestem lampą.
Jak ten gościu, co mnie zabił.
Jeee!
Peter, jeden...
Wygrałem rundę. <laughs>
Tak. Patrz, został jeden snajper teraz. Dawaj, kończymy to.
S.
Jeden runner.
O kurczę, coś mi się popsuło. Mówiłem już, że mi się plac zalał.
Tak.
I dwa razy mówiłeś.
Jest! Znowu go zabiłem.
No bo ja go trafiłem, a ty go zabiłeś, no to jest niesprawiedliwe, no.
Znowu ja.
Peter, ty jesteś w snajperze dobry.
Ej, dawajcie potem chodźmy na tryb kreatywny jakiś ten...
Ej.
Dobra. Ale
Ale mnie
Defran
to
typa jest szkoda.
zrobimy.
kończymy.
Bo 3 razy pod rząd go zabiłem.
No trochę.
To daj teraz Maxowi zabić.
Nie, to będzie zbyt upokarzające.
<laughs>
A ja patrz, dziwnie mi nie trafi.
Ja poszukam jakiegoś Defrana, co?
Okej. A potem możemy zagrać 1 na 1 na 1.
Ej, bo panowie, bo zrobi.
W sensie
Panowie, bo
No to ja mam na mapie niby.
każdy z każdym, do 3.
Fortnite, Defran map. Ło, ile tu jest... Jezus! Czaić, że ktoś zrobił stronę tylko po to, żeby wpisywać kody do Defranów?
XD.
Co wy na to?
Kto ma klawiaturę i może szybko pisać?
Każdy 1 na 1.
Ja, ale ja gram.
To u mnie na arenie możemy zagrać.
I każdy z każdym.
Jest... Każdy na każdego, nie?
Tak.
Mhm. To już wiem, że będzie pół na jednego.
W sensie wejdziemy do mnie na mapę, to ja...
Ale nie, nie! Nie wszyscy trzech naraz, tylko na przykład najpierw załóżmy ja z Mikołajem, potem nie wiem, ja z Maxem, a potem wy.
Ale to w sensie, ale to jak chcesz? Ale to chcesz jeden na jeden takie zbudowanie, tylko budowanie, czy na przykład chcesz na tak jak ja mam zbudowaną arenę, że są osłony na przykład, takie pomieszczenia i tak dalej.
Nie wiem.
Nie, normalnie, w sensie, że masz ten.
Ty mnie ściągnął już, jak miałem bronię.
No to jak chcesz z Maxem na budowanie, jak Max budować się nie chce?
No, ja nie wiem budować.
No chciałem powiedzieć, że nie chcę się budować, no ale...
Ja mówię prawdę.
No ja nie chcę nikogo urazić.
A, gość mnie zabił. Dobra. Zrewanżował się. A mógłby go ktoś zabić?
Patrz, co ma Brutus.
Brutus, zabij go. Brawo my.
Wygrany, zwycięstwo.
6 z 6 wygraliśmy.
No.
Ale jesteśmy dobrzy.
Powrót do lobby.
Brawo my.